Witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejny temat, kolejny vlog, taki króciutki. Jestem z pieskiem na spacerku. A tak mój piesek dyszy, bo go wybiegałem. Dobrze, musi się wybiegać, tak? W tym vlogu będzie taki temat. Słuchajcie, temat laptopów, których niechętnie bym przyjmował do serwisu. Laptopy, które są poserwisowe, które są po przejściach. Czasami klient zataja takie sytuacje, a najczęściej po prostu ja się pytam i dostaję odpowiedź, że na przykład laptop był w serwisie. I często tak bywa, że potem jest trudniej takiego laptopa naprawić, jest po prostu dochodzenie do tego, co zrobił poprzedni serwis, ewentualnie serwis lub właściciel, bo czasami właściciel próbuje coś zrobić i wtedy dochodzę do tego, namierzając usterki, które zostały zrobione po drodze. I dopiero później, usuwając je, namierzam tą pierwotną usterkę, która miała być usunięta pierwotnie. Tak czasami bywa. Chcę taki po prostu temat poruszyć, ponieważ miałem ostatnio telefon od właściciela laptopa, który miał duży problem. Miał duży problem z laptopem marki, której po prostu nie lubię naprawiać ze względu na pewną rzecz. Zaraz Wam powiem, co to za marka i co to za model. Najpierw dostałem te SMS-a, że jest bardzo ważna sprawa, bo miałem dużo pracy, nie odbierałem telefonu. Dostałem SMS-a, że jest sprawa życia i śmierci. Laptop, którego po prostu klient odebrał z serwisu, a raczej historia wygląda troszeczkę inaczej. Zaraz Wam przybliżę, jak ta historia wyglądała. Pierw dostałem SMS-y, potem w końcu po kilku SMS-ach zadzwoniłem do tego właściciela, do tej osoby, która po prostu wysyłała te SMS-y. I dowiedziałem się, o co chodzi w ogóle. Co to za sytuacja tutaj z tego właściciela, właściwie z sprzętem. O co chodzi? Chodzi o laptopa. Jak się dowiedziałem, dopytałem później, że chodzi o laptopa Legion. Legion 5 Pro czy Legion 5 Pro 17. Nie znam dokładnego modelu. Laptop do mnie idzie, będzie prawdopodobnie jutro albo w poniedziałek, dopiero u mnie w serwisie. I chodzi o to, że historia jest taka. Laptop trafił do serwisu, ponieważ miał problem z brakiem obrazu. Laptop został, to są gdzieś rejon chyba Krakowa, jeśli chodzi o rejon tego, gdzie ten pan właśnie serwisował ten sprzęt. Oddał go do serwisu. Serwis namierzył niby usterkę. Usterką miał być procesor. Procesor miał być problemem w tym komputerze.
No i dobra, no i właściciel się zgodził. Bardzo dziwna sytuacja, ponieważ ten serwis chciał zaliczkę na ten procesor. Zaliczkę. Zaliczkę czy zadatek w kwocie 1300 zł, bo to prawdopodobnie jest 10. czy 11. generacja. I oczywiście tam jest walka z tym czarnym klejem. To musi kosztować, no niestety. Klient zapłacił te pieniążki. No i serwis miał się tym zająć. Podobno to bardzo długo trwało. I serwis oddzwonił, że jest dalej problem z laptopem. Mimo wymienionego procesora laptop dalej nie startuje. Ale stwierdzili jeszcze jedną usterkę, o której wcześniej nie mówili. Albo nie byli w stanie tego namierzyć, albo po prostu wpadli na inną usterkę po drodze. Bywa tak, ale no ale cóż. Następną usterkę, którą znaleźli problem z mostkiem. Podobno most do wymiany. Czyli tak, wymienili procesor, laptop nie działa. Pierw zrobili diagnozę, że procesor jest uszkodzony. Wymienili procesor, laptop dalej nie działa. Stwierdzili dalej, że jest mostek uszkodzony. I zażądali czy poprosili o następną kwotę 400 zł, prawdopodobnie, jeśli dobrze pamiętam, żeby wymienić ten most. Czyli mamy 1300 i 400. Już jest ładna kwota. Bardzo długo to trwało. Wymienili most, podobno. I zgadnijcie, co się stało. Okazało się, że laptop dalej nie działa. Dalej nie działa. Przeciągali tą sytuację dosyć długo. Właściciel laptopa musiał wyjechać gdzieś w interesach czy do pracy i stwierdził, że tego laptopa odbierze. Posłał po laptopa żonę. Jak się okazało, laptop został zwrócony w częściach, śrubki oddzielnie, nie wiadomo, czy wszystkie śrubki są. I tak jest sprawa po prostu, tak się sprawa zamknęła. I niestety pieniądze nie zostały zwrócone. Na poczet podobno części robocizny ta kwota 1700 zł została zainkasowana. I tyle w temacie. Laptop został odebrany. Czekam na tego laptopa. Powiedziałem tutaj panu właścicielowi tego laptopa, żeby skręcił go przynajmniej do kupy, żeby była tam matryca, płyta główna i cała reszta, żeby mógł po prostu to przetestować i spróbować go naprawić, ewentualnie namierzyć usterkę. I taka usterka jest bardzo trudna do namierzenia lub niemożliwa. Ale zgodziłem się mimo wszystko wziąć to na warsztat i zobaczymy. Jutro albo w poniedziałek będę miał tego lapka, może nakręcę materiał, a może nie będzie co kręcić, bo to już jest naprawdę masakra pewnie z tą płytą. No ale zobaczymy, zobaczymy. I zobaczymy, czy faktycznie zostały te elementy wymienione.
I w sumie to tyle w tym vlogu. Czekam na pacjenta, zobaczymy jak sytuacja się właśnie rozwinie. Miałem jeszcze kilka takich przypadków laptopów po zalaniu i po upadkach, ale to są takie przypadki, które są do siebie podobne. Pewnie jeszcze nieraz taki sprzęt do mnie trafi. Natomiast ten przypadek bardzo mnie zdziwił, że serwis skroił po prostu taką kwotę. Mógł wyjść z twarzą, mógł po prostu jakoś tak, nie wiem, inaczej potraktować klienta w sumie. Może zaproponować wymianę płyty albo jakąś inną płytę gdzieś kupić i naprawić prostszą usterkę, żeby laptopa ożywić. Nie mam pojęcia, ale tak troszeczkę dziwnie, dziwnie tak potraktowali klienta. Dobra, to tyle ode mnie. Cześć, trzymajcie się, do następnego vloga. Hej! Co, Czauderku, rzucimy Ci jeszcze raz piłeczkę, co? Leć!